Przepłynąć dwa kilometry na sucho to ogromny wysiłek, ale tak właśnie wioślarze przygotowują się do sezonu. Tradycyjnie już tuż przed zejściem na wodę przyjeżdżają do Ełku, by formę doszlifować na ergometrach. Na otwartych mistrzostwach Warmii i Mazur spotykają się reprezentanci czołowych polskich klubów wioślarskich. Pasjonujący wyścig rozegrali juniorzy. Najlepszy start miał Adam Głowicki, ale w połowie dystansu dopadł go i wyprzedził rywal z Bydgoszczy. Adam utrzymał drugie miejsce, ale wyścig okupił ogromnym zmęczeniem.
Było inne założenie, po prostu nie dałem rady, ale i tak jestem zadowolony, bo poprawiłem się trzy sekundy od życiówki, więc ogólnie jestem zadowolony z wyścigu, chociaż mogło zawsze być lepiej.
Słowo życiówka padło podczas tych mistrzostw wiele razy. Taki wynik osiągnęła Katarzyna Marcinkiewicz, trzykrotna mistrzyni Polski, której przyszło rywalizować z o wiele cięższymi dziewczynami z Bydgoszczy. Kasia zwykle startuje w wadze lekkiej. Była trzecia, ale dwa kilometry przepłynęła w najlepszym czasie w życiu, siedem minut i czterdzieści trzy sekundy.
Nie miałam żadnej, jechać, jechać swoje i na końcu przyspieszyć jak każdy. No i udało mi się. <laughs> Miałam siły, właśnie się, się dziwiłam, że jeszcze na tysiącu mam jakieś siły. No, udało się.
Zwycięstwo w tym wyścigu Anny Mocnej z Bydgoszczy przypadkiem nie było. Wielokrotna reprezentantka Polski prowadziła od startu i wygrała z dużą przewagą. Dla niej życiowy rezultat siedem minut siedemnaście sekund to dobry prognostyk przed sezonem.
Jest to moja życiówka. Tydzień temu jechałam, byłam na zawodach w Poznaniu. Osiągnęłam czas siedem dziewiętnaście i trochę byłam niezadowolona, dlatego trener mnie wysłał właśnie tutaj.
Po raz pierwszy nie w barwach M O S Ełk, a Lotto Bydgostia wystartował Maciej Głowicki. Najpierw dopingował młodszego brata, potem lekko wygrał swój wyścig. Nad drugim rywalem miał ponad pół minuty przewagi.
sześć jedenaście przecinek dwa, ale mogę zapewnić, że do Ełku będę wracał, bo muszę w końcu pobić swój, swój wymarzony rekord sześć dziesięć pobić, także no niestety, no, to już trzeci rok z rzędu, jak rzucam się na to, no i niestety, no może za rok.
Gwoździem zawodów miała być walka Maćka z ełckim olimpijczykiem Sebastianem Kosiorkiem. Niestety wyścig się nie odbył.
Czy ja wiem, czy żałuję? No dzięki temu wygrałem, że Sebastian sobie odpuścił ten bieg, także chyba mogę być tylko z tego powodu szczęśliwy, prawda?
Wyniki wioślarzy świadczą o dobrym przygotowaniu do zejścia na wodę. Dobrą formę gospodarzy dostrzegł prowadzący zawody Kajetan Broniewski, brązowy medalista Igrzysk Olimpijskich w Barcelonie.
Zawodnicy są świetnie przygotowani, skoro biją swoje rekordy życiowe. W kilku przypadkach nie mieliśmy, nie mieli przeciwników, walczyli sami z sobą i bili te życiowe rekordy, więc widać, że są świetnie przygotowani do sezonu.
Teraz pozostaje już tylko czekać na dobre wyniki Ełczan na wodzie.